Przez całe wieki, bo właściwie od samego początku chrześcijaństwa na naszych ziemiach zwyczaj był taki, że księdza, który wracał od ołtarza, lud Boży obsypywał owsem. Wcześniej ten owies był święcony. No, kościół był cały później do sprzątania. To bardzo polski zwyczaj. W tym roku jeszcze go nie wprowadziliśmy, ale w przyszłym roku najprawdopodobniej już i my wrócimy do tego pięknego zwyczaju. Tylko co ten zwyczaj symbolizował? Otóż po pierwsze nie dotyczył on tylko księdza w kościele, ale na świętego Szczepana przyniesiony do kościoła owies temu służył, ażeby później oprócz księdza obsypywać się owsem nawzajem, obsypywać owsem domostwa, a także szczególnie w dzień świętego Szczepana obsypywano owsem drzewa owocowe i sady, wierząc, że to przyniesie Boże błogosławieństwo. Zwyczaj jest ten stary, ponieważ, i mamy co do tego pewność, ponieważ był, istniał on już w czasie pogańskim i był zwyczajem pogańskim, ponieważ ten zwyczaj katolicki nawiązuje właśnie do obsypywania ziarnem różnych rodzajów drzew czy domostw, które miały przez to być chronione przed złem. Co symbolizuje zatem ten owies i dlaczego mądrość naszych ojców, kapłanów, misjonarzy, którzy te nasze słowiańskie ziemie chrystianizowali, no, ta mądrość doprowadziła ich do tego, by akurat ten zwyczaj zachować i uświęcić. Otóż no, doskonale ten zwyczaj symbolizuje kamienowanie świętego Szczepana. Dlatego pierwszym kamienowanym był zawsze kapłan, który symbolizował tego Szczepana w czerwonych szatach idący. W tym jednak zwyczaju, oprócz tego, że mamy pamiątkę kamienowania, jest zawarte właśnie również to, że kamienowanie, czyli ofiara dla Pana naszego Jezusa Chrystusa, przynosi wielkie błogosławieństwo. I to błogosławieństwo widzimy u świętego Szczepana, który tu go kamienują, a on widzi niebo otwarte, Syna Człowieczego. Pełen łaski, szczęścia, jeszcze modli się za prześladowców, mówi: przebacz, Panie Jezu, tym, którzy mnie prześladują, biczują. No taka postawa związana jest z łaską Bożą, której święty Szczepan dostępuje, jakby w ogóle nie zauważając, że go kamienują. To kamienowanie drzew owocowych jest pięknym symbolem świętego Szczepana, bo dzięki temu one mają wydać owoc. Czyli to obrzucanie drzew owocowych owsem jest właśnie symbolem każdego człowieka, który przyjmuje z woli Bożej dane mu cierpienie i podejmuje trudy tego życia z miłości do Pana Boga, mając oczy utkwione w niebo, a nie w siebie, jak to zwykle niestety nam się zbyt często zdarza.
Ale w tym symbolu jest zawarte coś jeszcze. Mianowicie owies jest najlżejszym z ziaren, które mamy, bo jakby tak garścią pszenicy dobrze się, prawda, zamachnąć i użyć odpowiedniej siły czy, czy innego ziarna grubszego, no to wtedy rzeczywiście mógłby ksiądz nawet, czy ktoś, kto był obdarzony był takim prezentem w postaci obsypania ziarnem, coś poczuć. Natomiast owies ma taką strukturę, jeszcze ma tę swoją taką otulinę, prawda, zanim dostaniemy się do ziarna, myślę, że wszyscy mniej więcej wiedzą, jak wygląda owies, że nawet jeżeli byśmy użyli wielkiej siły, to jego siła rażenia przez jego strukturę i lekkość jest, jest właściwie znikoma. Tak jak znikoma była dla Szczepana siła rażenia tych kamieni, którymi został brutalnie zamordowany, o czym świadczy chociażby zakończenie dzisiejszej lekcji danej nam przez Kościół, że Szczepan w tym kamienowaniu zasnął w Panu. Zasnął. To piękne słowo, które pokazuje, że błogą była jego śmierć. Piękną była jego śmierć. Drodzy wierni, jak zostać męczennikiem? Zapewne wielu by nie chciało, ale to nie my będziemy o tym decydować. Być może przyjdzie nam stanąć jak święty Szczepan w obliczu tych, którzy zaczną nas obrzucać kamieniami albo innymi narzędziami zbrodni, które doprowadzą nas do utraty życia. Więc zamiast się zastanawiać, czy ja chcę zostać męczennikiem, lepiej się na to zawsze szykujmy, bo nie wiemy, co będzie jutro. Ale pierwsze i najważniejsze, co trzeba powiedzieć w ramach odpowiedzi na pytanie, jak zostać męczennikiem, to to, że nie ma do końca na to odpowiedzi, bo na pewno zostawanie męczennikiem nie polega na ćwiczeniu męczeństwa. Męczeństwa nie da się wyćwiczyć. Znaczy, gdyby ktoś zdecydował, że codziennie będzie się bił jednym kamieniem, po to, że jak go będą kamienować, to żeby dał radę, czyli droga małych kroczków, w męczeństwie akurat nie działa. Gdyby ktoś na wzór świętego Wawrzyńca chciał się przygotować do przypalania na kracie i codziennie zapalniczką przypalał sobie kawałek ciała, no proszę wierzyć, że kiedy na kratę nas położą, to na nic się zda to przygotowywanie. Do męczeństwa nie da się przygotować, tak jak w ogóle nie da się do końca przygotować do cierpienia. Jak ktoś jest zdrowy, to mu łatwo pocieszać cierpiących.
Ale tak do końca ich nigdy nie zrozumie. Nigdy nie przeniknie tego, co doświadcza człowiek obciążony chorobą, kalectwem, jakąkolwiek niedołężnością, starością. Często to widać, jak młodzi rozmawiają ze starszymi i młodzi nie potrafią zrozumieć, że babci, dziadkowi, a tego czy tamtego już się nie chce, bo już siły nie te, bo świat się zaczyna zamykać do jednego mieszkania, jednego pokoju, do jednej trasy do sklepu czy kościoła i tyle. Gdzieś zgnika ciekawość świata, ten hart ducha, który może u niektórych występował, jest stępiony. No zmienia się człowiek pod wpływem różnych ograniczeń. Młodemu człowiekowi trudno to zrozumieć, tak jak zdrowemu trudno zrozumieć cierpiącego. Więc druga bardzo ważna uwaga jest taka, drodzy wierni, że my nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić do końca, jak my to męczeństwo będzie, jak będzie ono przez nas odczuwane. No więc jak się do tego męczeństwa przygotować i czy w ogóle się da? Da się. Oczywiście, że się da, tylko właśnie nie polega to na surowej ascezie. Bo surowa asceza nie przygotowuje do męczeństwa. Ona może zahartować naszego ducha, ona może sprawić, że będziemy wytrzymali w przeciwnościach, ale ona może również, ta surowa asceza, doprowadzić do tego, że będziemy pyszni, zarozumiali, wyniośli, uważając się za lepszych, pobożniejszych. Ta asceza może sprawić, że będziemy innych wytykać palcami, tych czasami zagubionych, którzy na przykład przyjdą do naszej kaplicy i źle ubrani, jeszcze w tatuażach i kolczyki nie wiadomo gdzie i nie wiadomo dlaczego w tych miejscach. I już w myślach, co po niektórych, rodzi się przerażenie, a w sercu kiełkuje zgorszenie. Zdarza się, prawda? Więc asceza wcale nie musi nas przygotowywać do męczeństwa. Więc co nas do tego męczeństwa w końcu przygotowuje? Drodzy wierni, Kościół już dawno odpowiedział na to pytanie. Święty Szczepan jako pierwszy męczennik potwierdza to swoim życiem. Do męczeństwa przygotowujemy się na takich trzech stopniach. Pierwszy stopień to jest walka z grzechem ciężkim i myślę, że już tyle razy o tym była mowa, że nie, nie muszę tego szczególnie tłumaczyć, choć każdy z nas sobie zdaje sprawę, że być może jeszcze musi co z tym walczyć, prawda, z pokusami w ogóle do grzechu. Niekoniecznie ciężkich, ale ciężki jest zawsze pierwszy. Jeżeli człowiek jest obciążony grzechem ciężkim, to trudno, żeby stał się męczennikiem. Jeżeli ciągle upada, to znaczy, że jego wola jest chwiejna.
A walka, którą się podejmuje z grzechami, sama w sobie jest hartem ducha o wiele większym niż jakakolwiek zewnętrzna asceza. Oczywiście asceza może pomóc, post na przykład może pomóc w wygranej, aby zwyciężyć pożądliwości, bo wiadomo, że pożądliwości, jeżeli się im dogadza jeszcze przez światowe przyjemności, rozwijają się w nas. Natomiast jeżeli te przyjemności ograniczamy, to wola lepiej pracuje. Więc walka z grzechem jest pierwszym i najważniejszym zadaniem, żeby przygotować się do męczeństwa. Drugie zadanie, czyli drugi stopień, to jest oczywiście przyjęcie woli Bożej, bez utyskiwania. Na tym drugim stopniu w małżeństwie na przykład mąż jest bardziej zatroskany o żonę niż o siebie, a w ogóle o sobie zapomina. Żona dzięki temu rozkwita i troszczy się o męża. Rodzice bardziej się zastanawiają, jak usłużyć dzieciom, a dzieci tak prowadzone, w których karność jest zachowywana i pycha tępiona, dzięki Bożej łasce i przykładowi rodziców łatwiejsze są do wychowywania i bardziej skore do tego, by służyć, niż znów myśleć tylko o sobie. To jest ten drugi stopień i to jest przygotowanie do męczeństwa. Bez tego się nie da. To znaczy, jak to nie funkcjonuje, to będziemy tylko marzycielami w katolicyzmie. No i trzeci stopień to jest compasio, czyli taka miłość do Chrystusa, w której człowiek, choć nie wie jak, choć nie wie skąd weźmie siły, choć nie wie zupełnie czy podoła, a zapewne bardziej mu się wtedy wydaje, że nie podoła niż podoła, to tak jak na tym trzecim stopniu człowiek ma już takie poznanie rzeczywistości, że staje się pokorny i wie, że zdrowy nie jest w stanie zrozumieć chorego, jeśli sam tego nie przeżywa. Na tym trzecim stopniu człowiek jest już na tyle pokorny, że wie, że nie da sobie rady z męczeństwem. To nie jest kwestia tego, że dzisiaj w czasach pokoju mówimy, my za Chrystusa oddamy życie. No to niech przyjdą ci, co nam zaczną wbijać szpilki pod paznokcie, obcinać kończyny, pozbawiać nas snu. Myślę, że już przy niektórych lekkich, prawda, prześladowaniach, gdy dóbr doczesnych, takich zwykłych nas pozbawią, już będziemy może skłonni wyrzec się wiary. A co dopiero, gdy przyjdą inne rzeczy. Więc na tym trzecim stopniu człowiek drży na myśl o prześladowaniach, ale, bo wie, że jest słaby, ale z drugiej strony ma taką ufność w Panu Bogu i tak jest już mu posłuszny, że Pan Bóg w nim działa bez przeszkód. I chociaż człowiek wie, że jest słaby, to z miłości do Chrystusa, mając świadomość, że chociażby ta asceza jest Bogu miła i wiele dusz może zbawić, to wtedy ten człowiek ją podejmuje z miłości, ale najpierw musi przejść stopień drugi, czyli najpierw musi przestać ciągle myśleć o sobie i uważać, że mu się coś należy.
Do trzeciego stopnia się nie dojdzie bez drugiego. One są tak do siebie odległe, że nie da się przeskoczyć drugiego z pierwszego. Wtedy na tym trzecim stopniu asceza rzeczywiście przynosi owoce i jest najlepszym przygotowaniem do męczeństwa. I nic więcej nie trzeba robić, naprawdę. Bo wtedy Duch Święty w nas działa. O to, co dzisiaj czytaliśmy w Dziejach Apostolskich, co słyszę w głowie, jak to będzie, kiedy przyjdą prześladowcy, bo we wszystkim Duch was poprowadzi. Tylko najpierw przez te trzy stopnie trzeba dla tego Ducha zrobić miejsce w swoim sercu, drodzy wierni, w swoim umyśle. A wtedy więzienia, cierpienia, ograniczenie dóbr doczesnych, pozbawienie nas ludzkich zaszczytów, obraza, która na nas będzie spadać, obelgi, pogarda, wszystko będzie tylko owsem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.